Witajcie. Dzisiaj bardzo fajny materiał. Kanał dzięki Wam przekroczył pewien kamień milowy, jaki jest 1000 subów. I z tej okazji przygotowałem dla Was nie lada gratkę. Do wybrania będzie konsolka z padzikami, z fajnym network adapterem. Także zaczynamy od prezentacji. Mamy PS2 FAT. Jak było widać na pewno też na miniaturce. Jest to ten najmłodszy model 50004. Oczywiście zająłem się nią odpowiednio wcześniej. Wyczyściłem w środku, pewnie Wam tu jakieś foty podrzucę. Wszystko śmiga. Jedyną drobną wadą jest to, że nie odczytuję już laser gier z PSX-a, czyli CD. Z DVD nie ma najmniejszego problemu. Naprawdę jest w fajnym stanie, że zresztą zobaczycie, jak to śmiga. Także tak się nam prezentuje sama konsolka. Starałem się wybrać taką, gdzie jest kompletna, niepoobijana. Także myślę, że ktoś będzie zadowolony.
Chory człowiek, tak? Chory człowiek.
Następnie mamy do niej oryginalnego padzika. Proszę. Od Soniaka. Jest to rewizja H. On ma nową taśmę transmisyjną w środku, już zalutowane gniazdeczko pod to, także powinien długo śmigać. Bardzo ładnie chodzą analogi, przyciski, wszystko śmiga. Zresztą sobie przetestujemy pod koniec materiału. Tak więc tak to wygląda, oryginalny, w fajnym stanie. Do tego dorzucam jeszcze, jakby ktoś chciał jakiego multiplayera czaskać na jednym ekranie. Fajny zamiennik, tutaj też wszystko chodzi, analogi też fajnie płynnie chodzą. Fajny padzik, że tak powiem. Jeżeli chodzi o zamienniki, to jeden z lepszych, jaki miałem w łapach.
Tak jest. Tak jest.
Do tego mamy oczywiście okablowanie. Mamy dysk twardy 500 giga wypełniony po brzegi tytułami. Oczywiście sobie to obejrzymy pod koniec, jak będziemy testować sprzęt. Także dysk. Mamy gierę GTA 3. Fajny tytuł. Oczywiście angielska okładka. Płytka jest w przyzwoitym stanie. Również sobie zagramy.
Karcioszkę pamięci oryginalną. Tutaj wgrany jest FreeMC Boot najnowszy z obsługą exFATA, żeby ładnie obsłużyć naszego dyska. No i do tego oczywiście niezbędny jest Network Adapter od GameStara. I do tego dorzucam jeszcze adapter do HDMI, żeby można było podpiąć pod nowszy telewizor i śmigać. Także mniej więcej tak by się to prezentowało. Zaraz sobie to poskładam do kupy, podłączymy, sprawdzimy, jak wszystko śmiga, zagramy chwilkę w GTA i ogłosimy, jakie są zasady. Uruchomiłem sobie konsolkę. Wejdziemy na naszą karciochę testową, żeby sprawdzić, czy wszystko z padami jest git. Więc wejdźmy w pad testa. Najpierw sobie przetestujemy może naszego zamiennika. On jest na dole. Analogi, przyciski, start, select. Wibracje są. Także super sprawny. Zobaczmy drugiego, oryginała. Wibracje super chodzą, nic nie rozklekotane. Mamy przyciski. Wszystko jest w jak najlepszym porządeczku. Przejdźmy sobie teraz jeszcze do obsługi samego dysku, jeśli ktoś nie wie. Oczywiście odpalamy konsolkę, wchodzimy sobie w menu gry HDD. Tutaj pokażę Wam ustawienia OPL-a, jakby się komuś coś schrzaniło, to sobie może wrócić do filmu i wykorzystać, jak to wszystko poustawiać. Więc wchodzimy w settings. Ja tu ustawiam BDM mode auto, blokuję wszystkie możliwe rzeczy. Wchodzimy jeszcze raz. HDD on auto. Tutaj sobie ustawiam BDM. Zmieniamy skórkę. Ustawiamy ładne tła. No i B mamy listę gier. To już się ona powinna normalnie teraz odpalić, jak zapiszemy sobie. Zapisujemy sobie ustawienia na karciosze. Zapisało. I co odpalimy? Może God of War'a. A, pokażę Wam może, jakie są gierki. Przesuwamy R1 najlepiej. Mamy Devile, mamy Crashe, Final Fantasy, Gran Turismo, God of War'y. Także dla każdego coś się znajdzie. Lista ma tam około 120 gier, jeżeli się nie mylę. Mamy też Residenty, Onimushe, Silent Hille. Także fajna sprawa. Wejdźmy sobie może w Return to Castle Wolfenstein, czyli gierkę, którą bardzo lubię.
X-em sobie wchodzimy w grę. No i się nam wczytuje. To jest dysku, bardzo fajnie śmiga. Warto. Dobra, ładuje się nam menu. Jak widzicie, gierki tutaj zaraz zobaczymy, jak się szybko ładują. Naprawdę fajne rozwiązanie jako alternatywa dla napędu. Taki dysk twardy. Mamy tutaj filmik. Oczywiście wszystko akceptujemy. Zobaczcie, jak się szybko ładuje gra. Fajna sprawa, naprawdę. Jak ktoś nie grał, to gierkę jak najbardziej polecam. Bardzo fajny tytuł. Kilku nazistów można wykończyć. Jest tu kto? Ktoś tam jest. Dobra, to teraz sobie wyłączymy konsolkę i przetestujemy naszą gierkę GTA. Wrzucę GTA. Zobaczycie, że szybko się ładuje. Tutaj pewnie przeskoczę już do samej gry, żeby chwilę pośmigać. Dobrze, jesteśmy już w grze, więc może przejdziemy do creme de la creme, jak tą konsolkę, ten zestawik wygrać. Otóż zasady są proste, podobnie jak było w pierwszym konkursie na kanale. Potrzebny jest subik, łapka w górę pod tym filmem i komentarz. Może być jakieś pytanie albo co tam w ogóle sobie ktoś zażyczy. Pewnie odcineczek wpadnie po paru dniach z losowaniem. Tam odpowiem na jakieś wybrane pytania, żeby to też nie trwało nie wiadomo ile. Więc myślę, że zasady są proste, sprzęt fajny. Także ktoś, kto wygra, będzie na pewno zadowolony. Sobie kawałeczek się przejedziemy, żeby zobaczyć, czy wszystko śmiga. Jak widzicie, framerate w tej grze to nie jest to samo, co na PC-cie, albo to, co nas dzisiaj przyzwyczaiło. A raczej przyzwyczaili już wydawcy, gdzie 60 FPS-ów często mamy. Ale gierka jest w pewnym zakresie kultową, także fajnie jest ją mieć w kolekcji, jeśli ktoś nie ma. Dobra, to tyle. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach też. Tu macie jakieś pozostałe materiały. Tu możecie oczywiście zostawić suba. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się, cześć.